Siema, witam, jestem Polski Ziemnior i dzisiaj sobie pogramy w e, trochę Home Evolution tutaj jest. Tu, o. I w Cat Goes Fishing. Nie będzie to w folderze. O, wszystko. O, może być. Ja najpierw sobie zagram w Home Evolution, no bo no, to szybciej skończymy. No bo zaraz wyjdziemy chwilę, tam pogramy. Ja już sobie pograłem trochę w tą gi giriczkę, więc już tam jakiś postęp mam. Czekajcie, przepraszam was serdecznie, że tak, do, za, że jest tak głośno. Sobie wszystkie jak otwieram. Mam takich ludzi cenzurowych. Dobra, nieważne, bo tu można spiny. Teraz sobie zaspinujemy. O, tak fajnie. W sumie fajnie. No. Że mam czterech różnych. I ci są najlepsi od ci. Ci, o. Ty, nie, nie ty. Ty sobie chodź. Dobra. Jak nagrywam tą grę, to mi nie laguje tak. O. Wyleciała poza mapę. A nie, za nim jest. Zbliżenie na, na nią. <laughs> Będzie totalne zbliżenie. No nie, żartowałem, nie będzie zbliżenia. No i tu się otwiera jajka, z czego wylatają takie małe gluty. Już wam pokazuję, już respię je za hajs. O, takie małe gluty. I potem z jajek się wykluwa jeszcze taki jeden glut. Połączycie i jest nowy glut. <laughs> Nie jest glut, a to jest upgrade. I tu jak dacie y, creator y, in a egg, to to jak y, raz y, po prostu ulepszycie, to będą wam się te dinozaury, potem te to coś, potem te wiewiórki, potem ja nazwę go Król Julian, a potem małpy. I jak y, będą wam się respić małpy, to dalej nie będziecie mogli ulepszać, więc y, trochę słabo. No, trochę słabo z tego powodu. No naprawdę słabo, słabo. Słabo, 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 słabo. Teraz właśnie sobie otwieram to, żeby ich się pozbyć, bo oni mi tu w ogóle nie są potrzebni. Sobie ich tu tak robię na małpę, o. Ten mały po prostu mi nie był potrzebny, to sobie um, go... O, reklama. Sobie go y, To sobie go usunąłem przez innych, za pomocą innych tu reklam oczywiście. E, ja to wyłączę. A i tak mogę spinować, to fajnie. I, ra i raz na trzy minuty jest więcej hajsu. E, bardzo fajne. Ja pójdę tu. Co oni tak razem idą? Nawalam w nich. dwadzieścia cztery miliony na sekundę. Fajnie. Dobra, koniec już. I jeszcze jest, jest jeszcze jedna taka gra. Aha, zapomniałem, tu jest folder taka, o, to jeszcze w to wejdziemy. I trochę ten odcinek będzie trwał, na pewno nie tak długo jak pierwszy. Mówiłem, w tym pierwszym odcinku w ogóle nie ma dźwięk, e, dźwięku, za co was bardzo przepraszam, bo e, nagrywałem i też po prostu na Messengerze tam miałem, Messengera miałem włączonego, więc no nie było dźwięku, no, przepraszam, ale no tam po prostu widać, jak pobrać i gramy. No i no tylko sobie graliśmy. Ło! Ja to wezmę. Ale będę bogaty strasznie. To chcę! dziewięćset ka! A nie, to nie było dziewięćset ka. Jakby to było dziewięćset, to ja teraz ogl- oglądam, żeby więcej hajsu mieć. Bo jak wiecie, hajsu. Bez hajsu się nic tu nie da robić. Ziomeczki, zioma, ziomeczki, e, ziomeczki, małe. Nie wiem, czy dobrze powiedziałem. Nie wiem. Aha. Nie, ja nie chcę. Dobra. Wow! No nie, to nie.
O, przepraszam, że nie, rozmawia nie rozmawiałem, ale jednak no coś sobie, no i jem sobie delicję. Więc nie, nie, nie mówiłem nic. Więc naprawdę przepraszam was. Ale mam sto ka. Patrzcie, co ja mogę zrobić. Nie, nie chcę. Mogę zrobić tak, tak i tak. Że mam tak, i tak, i tak, i tak. No i pięknie. I mogę sobie jeszcze więcej dokupić. O, jest po dwadzieścia ka. Mm. Y, chwilowe cięcie. Y, dobra, już się... O nie, czekajcie, jeszcze chwilę, matko. Oj, przepraszam, że tyle cięcia, ale tyle spraw rodzinnych, że trochę tam no, słabo, słabo. Wiecie, jak to jest. Mieć rodzinę, która nie wie, co wy robicie. Że chcecie trochę prywatności. No, że potrzeba prywatności wam. Ale, ale tej prywatności nie macie. Mam złoty za free. Za friko. Ym, będzie ten, czy ja mam go? Nie mam go, więc słabo będzie. I ja... O matko, takie miejsce. Dobra, mieliśmy grać w Cat Goes Fishing. To była taka gra ogólna, którą mi-, mieliśmy grać. Wszystko sobie jeden samolocik zawsze jakiś hajsy. Dobra. Asystencie, nie teraz. Asystencie, nie teraz. Asystencie Google. Proszę nie teraz. O. A, wiedziałem. Wiedziałem. Cat Goes Fishing. Na Szczecin. I tu też oczywiście sobie grałem już. Jak um, chcecie, żebym nagrał, jak pobrać Cat Goes Fishing na telefon, to Yy, napiszcie w komentarzach, to ja oczywiście taki filmik nagram. Bo to nie jest żaden problem. Ja sam nie wiedziałem, jak pobrać na telefon. Nie da się na telefon, myślałem. Ale nie, da się. Da się oczywiście, da się. I to bardzo łatwo. Bardzo łatwo to jest. Halo, nie chcę. I no ja już naprawdę jestem rozwinięty tu. No, jak, jakbyście chcieli wiedzieć, czemu ja mam cały czas dziewiąty, dziesiąty level, to nie ma większego niż dziesiątego. Nie wiem, nie wiem czemu. Totalnie nie wiem czemu. I właśnie ta musztarda nie chce mi się złapać. To, ja nie lubię musztardfishów. Te, te ryby mnie tak denerwują. Tak jak cowfishy. Są takie wolne ryby. Dzięki, bo nie muszę chociaż teraz płynąć. Uh, thank you. Thank, thank you, my friend. Thank you. Po prostu. O matko, ale ze mnie dziecko. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Dobra. To będzie taki w sumie krótki odcinek, wiecie. Więc ja już chyba będę kończył, ale jeszcze wam e, tu po prostu zaprezentuję. Tu tak wygląda na, e, na razie. Tak wygląda e, po prostu. Pokażę wam, jak wygląda gra Cat Goes Fishing. Większość z was już wie, jak, co to za gra. I tu y, na przykład te, no, wszystkie ryby to w ogóle mało kosztują, bo coś tam pozmieniali. Na przykład <coughs> na przykład mało kosztowało chyba ze sto osiemdziesiąt tysięcy, a kosztuje pięćdziesiąt tysięcy, a shark to o tam czterdzieści cztery tysiące więcej kosztował, czyli sześćdziesiąt cztery. Jak źle policzyłem, to was, to przepraszam was. Tu jest minimapa i, so, i radar, nie sonar. I tu jest, są rakiety i bomby. I, i tu jest sonar, możecie sobie też zobaczyć. I to jest, no, to jest wszystko. I tutaj, gdzie ja teraz to przenoszę to do nagrywania, o tutaj.
O, tutaj będzie, że New Quest. I na początku mus, musicie, jak macie tą wędkę i tak wolno robicie, to wyciągacie ryby, musicie ją sprzedać. Wyciągacie ryb, no, ryby. Trzeba je sprzedać. A jak będziecie mieli e, pierwszy level, to będzie quest, e, że musicie złapać mustard fisha i wtedy można już zarzucać. Więc e, to jest, to będzie na, e, na tyle e, w tym odcinku. I jeszcze sobie kupimy nową wędkę. Ło, jak daleko! Ja chcę tu zobaczyć, jakie tu są ryby. Aha. To nie zobaczyłem. Ale widzę, że nic nowego. Ale dobra, kupiłem nową wędkę. Jest nowa wędka. O nazwie... O matko, jaki ja biedny. O nie. O nazwie Grid Road. Tak, Grid Road. Tu jak, jak na telefony polecam wam bardzo Quick Roada, bo no e, po prostu będzie daleko zarzucał i będzie szybko to robił. Akurat ja jak nagrywam, to po prostu e, to mam lagi. Ale tak normalnie to on bardzo szybki jest, a gauge wam tu nie jest potrzebny, bo ryby tu się w ogóle nie zrywają. Więc bardzo, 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 bardzo fajnie. Więc i to byłoby na tyle w tym odcinku. Ja byłem Polski Ziemniak, a to były trzy gry. Homo Evolution, samoloty jakieś i Cat Goes Fishing. I widzę was w następnym odcinku. Jak chcecie poradnik, jak pobrać Cat Goes Fishing, to piszcie w komentarzu.